Brawo! Brawo!
Nie dokazuj z Liroy.
No słuchaj, czytam tłumaczenie. Do, w, do kin wchodzi film o Liroyu, nie dokazuj z Liroyem. To tak jakbym motherfucker przetłumaczył mami synek. No mnie.
No wiesz, mieliśmy elektronicznego mordercę, wiesz, no.
Mieliśmy wirujący seks.
Wirujący seks. Czego oczekujesz?
Chociaż jak jeżeli chodzi o wirujący seks, to jest dzisiaj z nami.
Ja obserwowałem, tak.
Zauważyłeś?
Widziałem, co tu się z wami dzieje. <laughs>
Naprawdę było tak widać?
No tak, chyba każdy widział.
Znaczy wiesz, ja się boję, że może miałeś erekcję albo coś i dlatego Liroy to widział.
Paulina, na litość boską!
Grubo.
Ten człowiek był kiedyś w Konfederacji. Konfederatów nie pyta się o erekcję, no.
O lekcję co najwyżej.
Ale o elekcję. Piotruś, mogę mówić do ciebie, znamy, wiesz, że my się znamy ponad trzydzieści lat.
Pewnie. Tak, to prawda.
Jestem dumny, że ciągle mamy dobry kontakt i, i że wracasz, chociaż nie będę ukrywał, że wracasz z przygodami.
Też się cieszę.
Przeczytałem taką recenzję całej twojej obecności medialnej, że wprowadziłeś język rynsztoka na salony. Czy to jest k***a, prawda? <laughs> Serio?
<laughs> Co ty pierdolisz, Kuba?
<laughs> Nieprawda!
Nie wiem, o chuj ci chodzi.
Nie. No nie, nie, bo nawet jak się czyta taki twój tekst. Liroy był, Liroy jest, Liroy będzie, k***a, amen. To jest twój tekst.
<laughs> Tak, to prawda.
Słuchaj, o tobie można powiedzieć, a ja mam do tego prawo, bo cię obserwuję, że jesteś człowiekiem, który zrobił wielką karierę i można powiedzieć, że to jest człowiek, który spieprzył wielką karierę. I nie mów, że to nie jest prawda.
Ja zupełnie nie wiem, o czym ty mówisz.
Nie masz takiego samopoczucia?
Nie, nie, nigdy takiego nie miałem.
A w jakim momencie teraz...
Jestem przekonany nawet w stu procentach, że tak nie jest.
Okej, a ja jestem przekonany, że tak jest.
No wiesz, no, no spieramy się, no. Już nie pierwszy raz.
To prawda.
<laughs>
No.
I co w związku z tym?
Czy ty, czy ty zawiesiłeś karierę, czy kariera zawiesiła ciebie?
Ja zawiesiłem karierę w dwa tysiące pierwszym roku. No już mówiłem to parę razy z uwagi na to, że no, posypało mi się życie i sprawy takie, które są dużo ważniejsze dla mnie niż jakakolwiek kariera.
No wiem. Dzieci.
Dzieci, rodzina, tak.